Siemano, z tej strony Michał Będziemy grali w Blockman.
No.
Gramy.
Ja mam
I a wy grę.
no bo grę gramy, już graliśmy dziś. Aj. Jak, no, no halo, Michał, no mów, no mów, no mów trochę do, do swoich, do swoich widzów, a nie ja wszystko za ciebie muszę mówić.
No dobra. No to co? Za...
O nie, nuby.
Idziemy na ich... I... Idziemy ich rozpykać.
<laughs> Myślałem, że nie odwrócę. Siema. Siema. Uważaj, bo on może cię dosięgnąć. Tak. Widzisz?
Dobra.
Człowieku, jak ja... I co teraz? O nie.
Dobra. I rozwalamy łóżko. Ej! Patryk! No, tyś mnie pokonał. Ja mało H P.
No, zdradziłeś im moje imię, no.
Co?
Imię im moje zdradziłeś.
To?
No, powiedziałem.
Koret? Czy to ty?
To ja.
Dobra, idziemy. Lecimy z koksa na nich. Wypad. Wypad gruberku. Wypad.
Kurde. Gdzie on jest? <laughs> Co to było?
Wypad!
A ten noob to co tu robi? No ja chcę tej itemki. No dobrze.
Ja nie wiem. Mogę tak serdecznie.
No to widzowie, no.
No.
Jest dobrze i jak, jak, jak pewnie się teraz zastanawiacie, dlaczego Michał do was tak ciągle nic nie mówi, to to jest, ja za niego prawie cały czas mówię, bo zawsze tak jest.
O, akurat już most zbudowany, więc lecimy na kolejne łóżko.
Ja mam fireballki.
Tak?
Piu.
Michał, no buduj się i rozwalaj im łóżko.
Dobra, buduj się.
Łóżeczko im rozwalaj. <laughs>
No Gregorki.
Ja popatrzę, jak ty walczysz.
O, Magic Time.
<laughs>
No.
No co, chodź, no chodź, chodź.
Ej, on miał taką samą ten. On miał to, co ty.
Chodź, chodź, chodź. No bo ja, ja mam to na drugim koncie, wiesz, to samo.
No ale ten typ miał to takie coś.
No tu mam kociarzy.
Weź Patryk. A Patryk dostaje takiej depresji, wiecie.
Przepraszam. Zaraz ty dostaniesz.
Dobra, to my znowu nagrywamy.
No zaraz skończ.
Kanał...
Kurde. O, dzięki, dzięki, dzięki Pink, że wszystko za mnie zrobiłeś, a teraz mogę ja cię zatłuc?
Wpadajcie na mój kanał. Dobra, no to my lecimy.
Dzięki.
O, cztery minuty.
O nie! Pink mnie zabije.
To idziemy na tych pingów. Pingów, mingów.
Dwie drużyny. No to za, jak rozwalimy dwie drużyny, to już będzie koniec filmu, więc no, może, mo, możecie...
Nie.
<laughs> Chcę, jak nie chce wam się tego oglądać. No. <clears throat> To wiecie, no, wiecie. Kliknijcie suba i dzwoneczek, jak ktoś jeszcze tego nie zrobił.
No. A my co?
A my powracamy do gry.
Au, amen. No. Ty mnie na cztery ciosy rozwalił.
O!
I cię rozwalił.
Strefę mu zakładam, strefę. Kurde. Typ mi strefę założył.
Ej, bo zieloni! Zielony!
No to właśnie on mnie zatłukł.
Strefa na, na rap.
On, on mu się odradza H P.
Wiem, bo i ma mieczyk na fajerce.
Kurde! To on jest obok nas!
Ty, strefę ci założę zaraz. Strefę ci zaraz założę. Bierz fajerkę, bierz fajerkę.
Dobra. Ja mam, pom- ja mam pomysł. Ja mam pomysł, jak go zdjąć stąd.
Bombarduj go.
Nie, mam dwa latawce.
Daj mi jeden.
Idę do niego strefę mu założyć.
Amen.
Piu!
Re, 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 re.
Jest! Idealnie.
O, spadł.
Ale spadł tak normalnie, czy...
Nie, no spadł mocno.
Żeby było finał killa. Ja robiłem, ja zrobiłem dwieście trzysta sześćdziesiąt.
No.
A w ogóle... No!
Amen.
A w ogóle Michał, ty patrzysz komentarze od swoich widzów.
No, właśnie, komentarze. Ja...
Piszcie jakby coś, to my z... nagramy z jakiejś grerki, na przykład na Blockmanie, na Robloxie, jak będziecie chcieli.
Tylko, że właśnie tak, bo my mamy komentarze zablokowane, więc...
Jak, jak chcecie coś pisać, to piszcie.
Pa, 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 patrz, mam, mam typa, mam typa, zdzielę go. Zdzielę go na rika, pedalka.
No,
Rikek.
Michał, Michał.
Nie! No.
E, widzo, widzowie, widzowie, jakby, jakby co to, co to przed chwilą się działo, to nie, nie, nie reagujcie, co, co, co tu się przed chwilą działo, co, co, wa, co, co wasz, co wasz te, ten e, wspaniały Michał mu, mówił, nie, nie reagujcie na tego, nie, nie róbcie tak w domu.
Oho. I ja właśnie lecę na innej.
<clears throat> No, powiem tak, no to już ja nie wiem.
O!
O, cały czas ktoś mnie zaprasza. No!
O, widzicie, każdy ma łóżka rozwalone.
Nie no, dobra, nie, odpalam tryb pro. Przecież w końcu jestem pro sniper.
Oho.
Ja powinienem, powinien byłem, powinienem być pro, ale jestem noob, kurde. No ty jesteś nubek, nubie, ty.
Dobra, żartuję.
Nubie, nuby.
Widzicie? Depresję jakąś dostaję.
No on zaraz dostanie depresję tutaj, kurde. Taką depresję, że zaraz, kurde, no nie wiem, raporta mu chyba strzelę. Nawet nie umiesz tak budować jak ja teraz. I... Co? Pink ma... Co?
O nie, nie rozwalę ich łóżka.
Kurde. Śmieciało to. Mm! La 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 la. La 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 la.
No kurde, typy jakie ogarniają.
Nie pomagam ci, bo zginąłem. Gdzie oni co? Oj, będę miał...
Nie będzie tak.
Oj, chyba będę z kimś, z Pinkiem tym, co nam rozwali, rozwali łóżko, będę miał zaraz knopę.
A ja im. O, akurat. Dobra, lecimy na nowo.
Michał.
Ohoho. Ta.
Zginę. Zginę podczas tej walki. Ale spróbuj przeżyć w tej walce, okej?
Próbuję.
Będę walczył z Pinkiem, co mi się odradza H P. Bo...
Ja mam jednego typa.
Kurde, no gnoju! No wracaj tu! No co za typ! Boisz się? Wracaj tu!
Widzę Pinka.
No wracaj tu! Ja nie będę się bawił.
Z diamentową zbroją.
Ja nie mogę, nie będę się z nim bawił w kota i myszkę.
Idź mi stąd, gnoju.
Chyba to zamienić na...
O ty szmato!
O! Patryk!
O Boże, jak on, on jest cheaterem. Nie, ja go reportuję. Yy,
O, ho, ho.
czekaj. Um, wszystko mu.
O.
Ojej. Jakbyś go rozwalił, to byś był prosem.
Co? Rozwaliłem to. Nie.
Skosiliście się razem.
On miał dziesięć H P.
Dobra, ja nie gram już. No to nara, widzowie. Ojej.
No, to chyba my już będziemy kończyć, tak?
No, jak?
Czy nie? Czy... A możemy jeszcze Robloxa wam pokazać. Od razu pokażę, jak się nazywam.
No, pokażcie, a ja, a ja, a ja tymczasem ko kończę na razie. Yy, ten hacker and hackers wam po pokażę.
Pokażę konto szybko.
Pokażę wam konto i chyba będziemy kończyć.
No, poka- będziemy kończyć.
No ale jak? Ale nie wiem, tak kończymy szybko.
Nie dziesięć minut już trwa.
Właśnie. A tamten trwał dwadzieścia.
No tak, na rękę i głowę graliśmy dlatego. Nie wiem. Piszcie w komentarzach. To jest moje, to jest moje. Chcecie to, chcecie to mogę wam pokazać pety na szybko.
No.
I może będziemy kończyć.
I zaprosić, o no.
No, już będziemy kończyć, pokażę pety i kończymy.
Będziesz tego zamykać? Nie. A, no to dobra, widzowie. Jak chcecie zobaczyć, jak, jak,
Czekaj. Czekajcie jeszcze, to ja wam pokażę moje pety.
jak chcecie, żeby ten hacker and hacker wam pokazał, co prowadził otwarte,
No. Pety takie.
piszcie, to ja może też kiedyś wam pokażę.
Pety takie.
No. Nie, nie, nie mówcie, skąd on ma, ma to siedemdziesiąt dwa T, nie?
No, to my kończymy.
Nie pytajcie się, czy on ma od admina, czy co, czy skąd to wziął, czy co, czy, czy tam gdzieś, no.
Weź. Dobra, no to my i kończymy. Nara.
Mało.